Hej, cześć siemano moi drodzy, z tej strony Patryk, a to jest gra Cities XL Platinum, czyli gra bardzo podobna do SimCity, którą chciałbym wam dzisiaj pokazać. Na początku powiem może co nieco o tej grze, gdy będę po prostu tworzył sobie tutaj wybraną mapę. Znaczy, może pierwszy sobie stworzę mapę jakąś. Jak widzicie, tutaj mamy regiony do wybrania, mapę, na której chcemy sobie pograć. Ja sobie wybiorę jakąś, żeby było na niej troszeczkę turystyki i żeby była jakaś ropa, bo ona jest tutaj bardzo potrzebna. Tereny żyzne. Tereny żyzne nie są nam zbytnio potrzebne, więc wybierzemy sobie tą mapę. Klikniemy sobie stwórz miasto. Tu jest rodzaj dróg, jaki ma występować właśnie na naszej mapie. Drogi niemieckie, ponieważ są moim zdaniem najlepsze. Nazwijmy to mapę YouTube. Wiecie co, ja tak zacząłem grać, a nie powiedziałem wam nic o tej grze. Więc Cities XL to jest nazwa tej gry. Jest to wydanie gry z 2013 roku, czyli Cities XL Platinum, dokładnie mówiąc. Jak wcześniej wspomniałem, gra bardzo podobna do SimCity, lecz jest zdecydowanie bardziej rozbudowana i dużo, dużo więcej od nas wymaga. To znaczy, popełnimy jeden błąd, może on zdecydowanie zaważyć na losach naszego miasta, na przykład poprzez bankructwo. Więc z tego co wiem, to jeżeli ktoś lubi takie gry, to raczej nie powinien zaczynać od tej gry, bo jest bardzo wymagająca, co oczywiście nie jest zabronione. Ja zacząłem od tej gry, w SimCity jeszcze nigdy nie grałem, ale myślę, że wkrótce zacznę. Dobra, więc jak widzimy, gra nam tutaj troszeczkę podpowiada. Mamy tutaj zdecydowanie większy region niż w SimCity, jeżeli ktoś się orientuje. I gra nam podpowiada, żebyśmy wybudowali tutaj połączenie drogowe. Więc jeszcze dodam, że ta gra ma słabą optymalizację. Miała ją zdecydowanie słabszą w poprzednich wersjach, teraz zostało to już naprawione, lecz myślę, że niezbyt dobrze. Lecz są jeszcze takie właśnie lagi jakieś. Dobra, wybudujemy sobie drogę. Teraz zacznę już po prostu grać. To będzie jeszcze, dodam, że taki let's play, lecz troszeczkę będę tam się dzielił moimi rozeznaniami w tej grze. Więc z tego co wiem, musimy wybudować połączenie drogowe. W tym celu wybieramy sobie jakąś drogę. Dodam jeszcze, że najlepiej wybrać drogę. Sobie odsunę trochę mikrofon. Drogę taką dość potężną, chyba nawet największą, jaką mamy do dyspozycji, dlatego że będzie to taka nasza droga główna i gdy zaczniemy sobie grać, to będą się na niej poruszały samochody, co jest rzeczą normalną, lecz później, gdy rozbudujemy nasze miasto, mogą się robić korki, jeżeli wybudujemy jakąś nieodpowiednią drogę, więc ja sobie tutaj, zacznę tutaj tą drogę stworzyć. Dodam jeszcze, że na początku nie twórzmy jakichś ogromnych dróg, ponieważ za wszystko w tej grze płacimy.
Wow. Troszeczkę mi to nie wyszło. Muszę zburzyć, bo to ma być proste. Fail, fail. Dobra. To ma być proste, więc... O. I widzicie, zrobiłem błąd, chociaż już w to grałem. No nic, zdarza się. Musimy tutaj bardzo dobrze dysponować naszymi środkami, ponieważ, jak już wcześniej wspomniałem, jeden błąd zaważy na życiu naszego miasta. Więc na razie zrobimy coś takiego. Dobra, teraz dzisiaj widzimy, że dostaliśmy achievement, czyli możemy dodawać ratusz. Ratusz oczywiście postawimy sobie tutaj. Ratusz to jest jedna z pierwszych rzeczy, która musi pojawić się w naszym mieście. I znowu kolejne osiągnięcie. Usługi komunalne. Musimy gdzieś postawić usługę techniczną, czyli wiecie, różne przetwarzanie wody, coś takiego, ile dobrze kojarzę. I najlepiej jest to zrobić gdzieś na uboczu, czyli ja może sobie pociągnę to tutaj. Weźmiemy sobie drogę, oczywiście, lecz teraz przepustowość drogi mamy. Ta ma przepustowość aż 60 samochodów na minutę, a ta ma tylko 40 i myślę, że ta nam w zupełności starczy. Więc ja sobie tutaj może o, stąd pociągnę i tutaj sobie o, tam tą usługę komunalną postawimy ją sobie tutaj, niech sobie stoi, połączenie drogowe jest. Dekoracje, dekoracje, czyli różne parki. Myślę, że tego na początku nie będziemy dodawali. Ratusz mamy. I teraz domy mieszkalne. Mamy tutaj różne typy. Na początku mamy samych robotników, potem gdy nam wzrośnie liczba mieszkańców, odblokowują nam się kolejne, czyli specjaliści, dyrektorzy i elita. Elity jeszcze nie miałem, miałem dyrektorów. Więc strefę mieszkalną. Zrobimy sobie strefę dla robotników. Warto zawsze oddzielić strefę robotników od strefę specjalistów. Czyli ja to zawsze robię praktycznie tak, że po jednej stronie ci, po drugiej stronie ci. Szkoda, że tutaj nie można robić jakichś kół. Na przykład takie, wiecie, jakieś wielkie, takie ogromne ronda. Może fajnie by to się tam wszystko ułożyło. Może też idzie takie coś robić, ale ja może o tym jeszcze nie wiem. Więc zrobimy sobie strefę mieszkalną. Zostawimy tutaj troszeczkę przestrzeni, żeby oddzielić to na przykład jakimś parkiem od tych, wiecie, bo to są te zanieczyszczenie komunalne, bo może to potem przeszkadzać. Na początku Musimy robić te strefy dość małe, żeby nam nie zabrakło pieniędzy. Jak widzicie, strefę już mamy, napływają do nas mieszkańcy, już mamy 5 mieszkańców. Dodano nam teraz strefę dla specjalistów, więc również sobie pociągniemy tak. Strefa dla specjalistów, może troszeczkę mniejsza. Przemysł. Przemysł ciężki, myślę, w to jest bardzo warto inwestować. I biura. Możemy teraz przemysł ciężki stawiać, czyli przemysł ciężki, ciężki, ciężki przemysł. Pociągniemy sobie kolejną drogę. Przepustowość 40. I przemysł ciężki. Gdzie to było? Przemysł tutaj, hops. Dobra, to tam sobie damy jakiś sklep czy coś takiego. Tu oczywiście oddzielimy sobie jakimś parkiem zaraz. Na początek taka strefa przemysłu ciężkiego. Biura. Teraz możemy sobie stawiać biura. Myślę, że biura mogą tutaj znajdować się koło ratusza. Więc może troszeczkę bliżej. Więc tyle, myślę, że biur na początek nam starczy. Mieszkańców 87, czyli jest już nieźle. Zobaczymy, jak to wszystko nam się rozwija. Proszę, mieszkanie dla robotników. Potrzebne sklepy, więc postawimy sobie sklep w ten sposób. Sklep pojedynczy. Postawimy go sobie tutaj. I jeden sklep postawimy też, myślę, że tutaj. Hotele. Warto by było taki jeden hotel postawić. Postawię go od razu przy... Chociaż nie, postawię go tutaj, przy naszej, powiedzmy, elicie tymczasowej. Biura. Biura się rozwijają. Musimy dorobić troszeczkę mieszkań, ponieważ mamy wszystkie pola zamieszkałe, więc mieszkania dla robotników. Tu fabryki od razu są obok, więc może zrobimy troszeczkę inaczej. Zaczniemy odtąd. No, tak bym nie chciał. O, możemy sobie zrobić to tak. Hopsa, jeszcze troszeczkę. Oczywiście specjalistom też musimy dorobić troszeczkę mieszkań.
Proszę bardzo. Przemysł ciężki. Zobaczymy, jak nam się rozwija. No i jeszcze jest troszeczkę miejsca. W biurach też jest troszeczkę miejsca. Hotel postawiliśmy. Usługi komunalne jeszcze nie odblokowane. Półusługi publiczne również nie. Dekoracji na razie nie będziemy marnować pieniędzy. Dobra, widzimy, nabywają nam mieszkańcy. Znowu dorabiamy strefy, ponieważ miejsca się kończą. Strefy dla specjalistów. Oczywiście znów poszerzymy. Może w nieco inny sposób. Hops, hops. Dobra, to zrobimy to w ten sposób. Strefa dla robotników. Hopa. Zobaczymy, jak tutaj u nas z przemysłem. Można troszeczkę dorobić pól na przemysł, więc tak. Oj. Nieładnie, nieładnie. Dorobimy sobie troszeczkę dłuższą drogę, bo zmuszają nas praktycznie do tego. Dobra. Przemysł. Przemysł ciężki. Myślę, że w ten przemysł warto inwestować. Jakby to zrobić, żeby... O, można zrobić to w ten sposób. Jak u nas wygląda sprawa ze sklepami? O, wszystko jest na zielonym tle, czyli jest spoczko. Wszyscy są zadowoleni. <clears throat> Służby zdrowia na razie nie mamy. Proszę bardzo, strefy już nam się znów zapełniły, czyli dorabiamy kolejną strefę dla robotników. Jakby to zrobić? Tam będzie się nam rozwijała strefa dla biurowców, czyli ja mogę już sobie tutaj pięknie zrobić coś takiego. I dodamy również strefę dla specjalistów. Zwróćcie uwagę na to, jak rosną nam mieszkańcy. Już mamy przeszło 400 mieszkańców, więc jest, myślę, że fajnie. O, tu możemy dla specjalistów troszeczkę mieszkań dodać. Czasem warto zostawić jakiś, wiecie, kawałek placu do tego, żeby tam stawiać przeróżne sklepy i tego typu rzeczy, bo potem mogą być problemy, gdzie te sklepy umieszkać. Nic się nie dzieje. No, co mam zrobić? Jak nic się nie dzieje, to się nie dzieje. Biura mamy zapełnione, czyli dodamy sobie troszeczkę biur.
Hops, hops, hops. Proszę bardzo, biura dodane. Może jeżeli będziecie chcieli, to pokażę wam to moje zbankrutowane miasto, które ma tam 50 tysięcy mieszkańców, które zrobiłem sobie wraz z kolegą. Tam powiem wam szczerze, odblokowałem już bardzo dużo rzeczy, mianowicie różne wieżowce szklane i tego typu rzeczy, na przykład jakieś tam hotele dla przedsiębiorców. Taka sytuacja. Tak wygląda nasze miasto, mamy 600 mieszkańców. Może ja sobie kliknę coś takiego, żeby zobaczyć, jak tutaj u mnie wygląda sprawa z podatkami. Już nagrywam ten film 15 minut, więc myślę, że zaraz skończymy i nagram sobie od razu kolejny odcineczek. Bezrobocie szaleje wśród specjalistów. Zaraz dodamy hotel. Podatki. Myślę, że tu na razie z podatkami nie będziemy kombinować, więc jak bezrobocie szaleje, to dodamy sobie hotel. Proszę, tutaj dodamy hotel. Jak wygląda sprawa ze sklepami? Dobra. Dodamy sobie strefę dla specjalistów. Tu zostawię sobie troszeczkę miejsca wolnego na jakąś, wiecie, na jakieś sklepy, coś takiego. Dodamy sobie również kolejną strefę dla robotników. Hopa. Hopa, hopa. Dobra. Więc tak wygląda nasze miasto. Tutaj mamy ratusz. Mamy tutaj, wiecie, różne fabryki, komunalne odpady, strefa dla robotników, strefa dla specjalistów. I tak to na razie jest podzielone. To jest ta strefa, powiedzmy... O, chociaż troszeczkę źle to zrobiłem. Wiecie dlaczego? Tutaj jest strefa dla... Nie. Tak, strefa dla robotników. Tu jest pięknie, tylko że to powinno być po tej stronie. No ale mniejsza, nie będziemy się już w to bawić. Więc ja sobie na razie wstrzymam, powiedzmy, grę. Mamy 822 mieszkańców. Pieniędzy, powiem wam szczerze, że nie widzę, bo zasłania mi pasek od programu do nagrywania, ale to jest tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że odcinek się spodobał. Jeszcze pokażę wam kamerą tak, jak możemy sobie chodzić po tym mieście. O, proszę bardzo. Dobra. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!